Cześć! W tym filmie opowiem Wam, czym jest prąd, a czym napięcie. Są to dwa podstawowe zagadnienia dotyczące elektryki. Teraz opowiem Wam o prądzie. Prąd elektryczny to nic innego jak strumień naładowanych cząstek, takich jak elektrony lub jony, przemieszczające się przez przewodnik elektryczny lub przestrzeń. Przewodnik elektryczny to nic innego jak po prostu zwykły przewód, kabelek. Jest mierzony jako szybkość przepływu ładunku elektrycznego w danym regionie. I to jest bardzo ważne. Prąd jest oznaczany jako ampery. Przez prąd przepływa nam jakaś energia elektryczna, a znowuż w woltach tak nie jest. Dlatego amperomierze mają taki mały zakres. To właśnie prąd sprawia, że różne urządzenia elektryczne działają. A teraz przejdziemy do tego, że powiem Wam, czym jest napięcie. Ampery przewodzą energię elektryczną, a wolty już nie. W formie takiej ciekawostki to w gniazdku jest 230 V. Do pomiaru napięcia służy nam woltomierz. Na baterii można doczytać, że jej napięcie wynosi 1,5 V. To jeszcze nie wszystko, lecz o tym można nawijać i nawijać i nie ma końca. Na ekranie widzicie teraz dwa filmy z mojego kanału. Moim celem do końca stycznia tego roku jest zbicie 300 subskrypcji, więc pomóżcie mi w tym. I miłego dnia. Narka.